Rozpalamy grilla! Iha!
Ja grilla ma grilla.
Masz, proszę bardzo. Proszę bardzo, tak się właśnie bawimy! Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest Skie ze snajperką.
Skie na końcu.
Z AWP-ą.
Na końcu, na koniu.
Na końcu.
<laughs> Na końcu.
Dobra, ja też bez...
Co?
Gdzie jest koń? A, tutaj, dobra, okej.
Ja swojego mam.
Tego samego mamy, zobacz. Tylko wiesz co, chyba tędy musimy się pojechać, w tą stronę, nie?
O nie, najgorzej. Tak, w drugą, no w drugą.
W drugą stronę. Mam nadzieję, że w tym odcinku misje będą równie porąbane jak ostatnio.
No na pewno. Pod górę?
To jest po prostu masakra jakaś.
Pod górę niech będzie.
Nie, nie, tutaj na dół, zobacz, można.
Kanionem.
No patrz, no.
No skacz, koniku. No jak brak drogi?
Dobra, jakaś lipa.
No skacz.
Patrz, hop!
O, lecę, lecę na koniu. <laughs> O nie.
Dobra, koń zesztywniał.
Ej.
I jedzie traktor!
Ej, stary, mój koń wpadł pod ziemię.
Chodź, traktorem pojedziemy.
Idę.
Tu nie ma akurat siedziska, ale można wskoczyć chyba, wiesz?
Już patrzę.
Wskocz na maskę. I pojedziesz na masce. O, dobra.
Jestem, dawaj, jedziemy. No.
Zobacz, pięknie. Dobrze, trzymaj się tam.
Dobra, teraz mamy snajperkę, będziemy strzelać.
Widzę twoją...
Moje pośladki.
Dobra, no to jedziemy traktorem.
<laughs> Zamknijcie oczy.
Twoja noga wchodzi w deskę rozdzielczą. <laughs> Wibruje w desce rozdzielczej.
Co ja mogę poradzić, powiedz mi? Co ja mogę poradzić?
Dobra, ja będę musiał chyba tak jechać, żeby coś widzieć, także patrzę w bok i jadę.
<laughs>
<laughs> Masakra. Okej.
U mnie w ogóle koń pod ziemię wpadł.
Normalnie dwa wieśniaki.
Tam jesteś wieśniak.
Nieprawda. O, patrz, auto!
Wypraszam. Wypraszam sobie.
Jak chcę tu zaparkować?
Nie rozwalaj! Nie dało się.
Dobra, dojechałem. Hop.
O, bar. Można zjeść sobie.
O, to jest bar. Dobra, ja tu mam taką spluwę z ostatniego odcinka nową.
Tą, ten, małą.
Będziemy ją testować.
A, tą małą, dobra.
O, wisiorek będzie.
About their glory days.
O, wisiorek to warto, ten, jasne. Zawsze robię wszystko o wisiorek.
Follow me.
Coś tu jest.
Z tą babą trzeba iść.
O, leki wezmę sobie.
Chodź, chodź. Chodź, chodź. Leczyć to się możesz, wiesz, później. O, traktor ktoś nam zawinął, widzisz? Jaki to był?
Już go odholowali.
No, chodź, wsiadamy do auta.
Jestem.
Dobra, a teraz czekaj.
Siadam.
You can ride shotgun, Danny.
Ona będzie jechała?
I'm humble like that. I'm not drunk.
Nie można.
No to idę do przodu, spoko.
Kurczę, czekaj, mogę... O, ja się będę przesiadał.
I'm fine.
Patrz. Hop, hop.
Już z prawej na lewą, z prawej na lewą.
Really here.
No, czekaj. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
I just got off the phone with Castillo.
No przestań, ja chcę do przodu.
If I turn you in,
Czekaj, cofam się już.
Czekaj, czekaj, cofnij się, no.
No jestem.
A teraz ja do... O, o.
for the greater good, Danny.
<laughs> Tak się bawimy? Bawimy, poczekaj, czekaj, czekaj. No daj się, czekaj.
Lewa na prawą, lewa na prawą.
No dawaj mi tu przesiąść, patrz. O, teraz ten, zamiana w kółko, w kółko.
Ja też chcę.
Do góry, no do przodu, dawaj.
Lighten up, Besides,
Ja na bok.
Czego nie zrozumiałeś?
No trzeba było szybciej.
<laughs>
First to Honron, then our island.
Ale ja klikam tak szybko i co?
With Benitez dead, it's safe to go back there.
Teraz ja czekaj.
No widzisz?
No nie, no.
Widzisz?
Nie idź do przodu.
It was our place to hang out, go, drink.
Czekaj, no, dobra. O, przez ciebie przyszedłem. Dobra, no idź, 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 dobra.
Jestem.
Ja idę na bok, dawaj. No nie rozumiesz, nie masz iść?
No Paweł!
Nie da się tak szybko klikać.
Musisz postarać się bardziej.
Yeah, he and we had a thing.
Dobra. Ej, we mnie wprawie jesteś, dobra. A, wsiadamy już, chodź.
I need another drink for that story.
O, tak, wsiadaj.
Nikt nie wie, o czym ona mówiła w sumie.
Wait here.
Okej, co teraz?
Wait here.
Czeka na mnie, coś tam, spotkaj się z kimś.
Kasa te jada.
Idziemy, tak? Ona idzie.
Ona będzie szła chyba, no.
O, tu jest ta baba.
Let's get this party started!
Ona jakoś wolno chodzi.
No, tutaj do niej trzeba podejść.
Ja to już pozbieram.
One strasznie powoli idą.
Łupy pozbieram.
To jest tak zwane sztuczne przedłużanie odcinka.
Tak.
You there, come mierdas?
Dobra, teraz na imprezę! Imprezka będzie!
Będzie party.
Wspólnie razem na skuterku chcesz?
O, dawaj skuter.
Czekaj. Dobra.
Kierowca dwuosobowe.
Znaczy, tego nie możemy. Musimy czarny wziąć oczywiście, no bo po co kolor... No.
Ej, nie mogę wsiąść.
Żartujesz.
No nie gadaj, że nie można, nie ma możliwości.
Świetnie, czyli jest gra z kooperacją dla dwóch osób, ale oczywiście misja nie O, dobra.
O, mogę, jednak. Dawaj.
No, już się plułem. Widzisz, już się zacząłem pluć.
Już się zaślinił. Już pluj jadem.
No, już jadem plułem.
Dogoń ich, dawaj. Ja będę strzelał.
Tak?
Mogę do nich strzelać?
Czekaj, zastanawiam się, jak ty trzymasz ten karabin, bo masz oparty go o ramię, ale dłonie masz na dole.
No. <laughs> Co?
Normalnie jest przyklejony do twojego... Bez jaj!
No u mnie normalnie trzymał go w ręku.
Nie, no proszę. Wysokobudżetowy tytuł, dziękujemy. Dobra.
<laughs> O nie.
Nie, słuchajcie, nie no, masakra po prostu.
No cóż, no co poradzimy?
Nie no, naprawdę. Serio?
No u mnie go trzymał w ręku normalnie.
No wiem, no ale mój masz ręce spuszczone po prostu w pasie i tyle.
Gdzie ty jedziesz w ogóle?
No tutaj.
Drzewo jakieś zmasakrował.
Tutaj mamy się dostać, chodź, patrz, tu na górę gdzieś.
Ja już tam wspinam się.
Chociaż czekaj, na imprezę to chyba raczej tutaj gdzieś, nie? O, tu jest impreza, patrz!
O, gdzieś tu coś gra.
Tutaj coś jest, coś pogrywa. Wow, wow! Impreza. Mogę? Nie, głośniki są oczywiście niezniszczalne, nie? Oczywiście.
Weź wyłącz tą muzykę.
Dobra, przestań, przestańcie! To może mieć prawo autorskie, przestań, nie tak, nie będę się bawić. O, czekaj, bo tam jest tam 40 metrów, już właśnie idę. Już tam idę, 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 idę.
O nie.
O, dobra.
Chodźcie, drogie panie.
Yelena!
Posłuchaj.
Dobra, o, już włączyli muzykę, widzisz. No nie, jednak nie, coś tam jeszcze pogrywa.
Studying while you were playing games.
Dalej gra jeszcze.
What are you?
Okej.
UN?
Let's get Danny a trophy for trying.
What's next? Is this gonna be Party Yelena or Wiki?
Imprezowa Jelena. Uuu.
Fuck off. You getting the grill?
You know how I feel about using that thing.
Bo mi wypali.
Animals have goddamn brains too. You know dolphins can use tools?
Uchyliłem się. <laughs> Dobra.
Cojone, there was a beautiful second I forgot you were vegan. Can you show Danny where the grill is?
Yeah, you monsters.
O, grill będzie super.
Danny, grab that.
Lubię.
I'll show you where to find meat or fish to
Co ten pan tam z boku robi, tam po prawej stronie?
Or plant-based food.
Danny.
Czy on właśnie, że tak powiem, sika na kamienie?
Czekaj, sprawdzę.
I can't believe we're here. <laughs>
Coś mu leci.
Ej, poważnie.
Nieładnie! Ej, no nie... No bez jaj, dobra. Wypadł stąd! Sio! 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 No. Co teraz? Znajdź grill na imprezę bez jaj.
Zorganizuj jedzenie na imprezę.
No to ma być...
To...
Mamy znaleźć grilla na imprezę, tak?
Teraz mamy coś upolować, czy co?
Nie, czekaj, znajdź grill na imprezę. Zorganizuj jedzenie na imprezę z grillowaniem. No to jest takie trochę...
To...
Dobra.
Płynie, ryba płynie. Dawaj, bierz ją.
O, dobra, chwyciło. I teraz łap rybę lewym.
Mam ją.
I przytrzymujesz prawy i w lewo. Prawo. Pokazuję ci, którędy.
No właśnie, widzę, to widzę ogólnie, nie?
W lewo, w dół. O, i cyk!
Prawo, lewo.
Mamy papo go ryby. Mam.
Papo, co?
<laughs> No tak napisane było. Dobra, moi drodzy, troszeczkę połowiliśmy, ale w pewnym momencie było tak, że 43 ryby do złowienia, więc już byłem bliski powiedzieć, dobra, kończymy tą serię, gra jest zbyt irytująca już.
Ale na szczęście upolowałem aligatora.
Tak, ale Skie poszedł, zobaczył, jest aligator, wziął aligatora i zrobiło się 100%, więc mówię, okej, dobra, chodźmy dalej w takim razie. Nie kończmy serii.
Ogólnie łowienie ryb spoko, ale no bez przesady jakby, nie?
Nie, po prostu coraz więcej jest po prostu misji, głównych zadań, które są coraz bardziej irytujące.
No.
Więc zaraz zobaczymy, co będzie dalej.
I'm waiting for you.
Teraz zostało nam jeszcze znaleźć grilla. Podobno ona wie.
I'll show you where the grill is.
Pokażę ci, gdzie jest grill. Dobra.
To pokaż, chodź.
Dobra. Ruszaj tyłek! No. Okej, dobra, czyli teraz pół godziny będziemy szli za nią.
O! Ej, poważnie.
I'm getting drunk tonight. That's for fuck.
Nie, naprawdę, to jest po prostu...
I hope Anna shows up.
Ruszaj się, kobieto! Ileż można czekać? Naprawdę, ta gra już mi irytuje po prostu, no.
That's weird.
Nie, to jest takie straszne, straszne przedłużanie sztuczne, nie?
Totalnie. I co teraz?
Przeciąga się teraz. Ej, rozwaliłeś ją.
Tak, mam dość po prostu. Dobra, zamykamy imprezę, zamykamy imprezę po prostu!
Koniec imprezy po prostu.
Rozkręcamy! Dobra, oczywiście to niestety nic nie pomogło. Ale spróbuję zreanimować, może będzie wychodziła teraz szybciej.
Czekaj, rozgrzewam imprezę.
Rozgrzewamy imprezkę, pewnie, że tak.
<laughs> Zobacz na to.
Dobra, chodź tu, rozgrzewamy tą imprezę po prostu. Mołotow! Rozpalamy grilla! Iha!
Ja grilla ma grilla.
Masz, proszę bardzo. Proszę bardzo, tak się właśnie bawimy!
To jest dopiero wybuchowa impreza.
Tak, to się nazywa wybuchowa impreza. Okej, I teraz już nie trzeba tyle jedzenia.
No i teraz w ogóle jest ciepło. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Jest mniej ludzi, więc...
Teraz już nie potrzebujesz jedzenia teraz.
<laughs> Okej. Dobra, no to teraz zobaczmy, może będzie szła szybciej.
Po prostu ograniczyliśmy ilość ludzi.
No. Yelena likes
Ej, dalej.
Tak jest.
Ej, no nie, no proszę cię.
We all like you.
I patrz, jak ona idzie w ogóle.
You should be joining up.
I'm good with Libertad, Jonrón.
Bokiem.
No właśnie widzę.
You might think she's all talk, but Clara Garcia, she picked me up when I had nothing.
Nie no tak... No Jezus.
Nobody. Wouldn't be here if it wasn't for her.
No nie, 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 nie.
That reminds me of this fucking grill.
Słuchajcie, ja myślę, że... Ja nie wiem.
Ona gdzieś tu
Zobaczymy, co będzie
It was
idzie chyba, więc...
z tą serią, ale no kurczę, ja nie wróżę, że będziemy grać w tym ten...
the early days of Libertad. We were starving.
Gdzie ona idzie? Ona chce skoczyć chyba tutaj.
Beautiful day of fight.
Ona tu gdzieś idzie, ale...
We killed 100 soldados.
Czy ty skoczyłeś sam, czy?
No skoczyłem ja.
Every day you guys kill 100 soldados.
Okej.
To jest ładnie kolorowo, co widzę, ale...
<laughs> Whatever.
O, rekin! Rekin, stary!
Już, już! Dobra, leży.
The point is, we came here to celebrate.
Jak mnie zaatakował drań!
No nie?
Everybody's throwing meat on the grill, and
On jak mi wyskoczył, jaki jumpscare.
No.
I asked them to make room for my veggies. And everyone starts making fun of my vegan.
Ona teraz w ogóle coś gada cały czas.
<laughs> I'm a fun
W ogóle jakimś weganizmie, o
Nie wiem, zbieram wodorosty.
okay?
weganizmie teraz głupoty jakieś ciśnie.
But if I hear, eat some fucking arroz con puerco, jonrón, one too many times, I kind of lose my shit.
Tonę, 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 tonę. O, żyję jednak.
Just a bit.
I will remember that for later.
<laughs> Well, you've been warned.
W ogóle <laughs> ona opowiada, a tam z tyłu tam wiesz, wszystko płonie, taka jedna
So I'm pissed.
Wszystko płonie.
wielka pochodnia, nie?
Sees people picking on me, and he fucking snaps.
Poczekaj. Trzymaj, no tak, opowiadaj dalej, no.
Grabs the grill with his bare hands, hot as shit, meat still cooking, and chucks it
<laughs> Patrz teraz.
O nie.
into the ocean. Everybody was gonna kill me. Gerardo steps up, the way he does.
<laughs>
He always had my back when no one else did.
O nie. Dawaj, idziemy całość.
O rany.
Died a week after.
Mamy fajerwerki przy okazji.
Tak, grill rozpalony już jest na 100%.
I miss him.
I'm sorry, Jonrón.
Bardziej go nie rozpalimy teraz już.
No. Dobra, i co teraz?
But I'm sure he's happy we took down Benitez.
<laughs> Gerardo wishes he was at this party
Ona chyba chciała z nami po prostu pogadać, wiesz?
Nie mam pojęcia, ale jestem lekko zirytowany, naprawdę.
for sure. He'd always say, we're not here to feel like shit.
No.
We're here to erase the past and drink to our future.
Kurczę.
And to eat our veggies, right?
<laughs> Exactly, Danny. The grill's over there. Watch out for the sharks.
Właśnie te rekiny. No co ty nie powiesz?
Okej. Dobra.
Już go rozwaliłem tego rekina przecież.
A grill jest pod wodą, patrz.
No, przecież jakby mogło być inaczej, nie?
No to całkiem rozsądnie, no.
Przecież normalnie trzyma się grille pod wodą, to jest logiczne chyba, nie?
Pewnie. O, faktycznie, tak, coś tu leży.
Wodorosty.
Dobra, pięknie. Wziąłem grilla.
Pod wody.
Tak, i to ten grill to w ogóle jest, kurczę, jakaś ten...
I teraz możesz go rozpalić.
Już nie musimy rozpalać, zobacz, wszystko płonie.
Przecież wszystko płonie, nie? No to...
Dobrze, chodź. Idziemy, idziemy, tutaj zobacz, tu będziemy mieli imprezę po prostu.
Podpałka już jest.
O, cyk. Cały czas tylko komunikat <laughs> nie rozwalaj cywili. Dobra, mamy, proszę bardzo.
Jaki grill idealny. Dawaj rybę na to. Interakcja.
Połóż jedzenie na grillu.
<laughs> Co?
Okej.
Interakcją było, że wzięła łyka z flaszki ogólnie, czaisz?
No u mnie też była interakcja, wziąłem łyka z flaszki i tyle.
O nie.
I nie wiem, skąd to jedzenie się wzięło.
Ej, skąd taka pizza na tym? <laughs>
Przecież zagniatałeś skie.
A no tak, no faktycznie, racja.
Ale to w realu.
A mam ten, właśnie w piekarniku pizza jest. Zaraz będzie gotowa.
To czy ten laptop u ciebie wisi w powietrzu?
Nie zwróciłem uwagi.
Okej, no mi wisi, ale bardzo możliwe, ponieważ tam wszystko wybuchło, więc jeżeli tam było coś, co można było zniszczyć, to pewnie tak.
To już tego nie ma.
Okej, co my tu...
<gasps> Fajerwerki!
O! Dobra, wciskam!
Frajerwerki! Lecą?
No, tam z tyłu.
Ja ich nie widzę. A, dobra, widzę zaraz.
O, pięknie.
Kolorowo!
Ładnie.
No.
Idealne zakończenie serii, nie? <laughs>
Tak, chyba tak to właśnie wygląda.
Nie, myślę, że jeszcze jakieś odcinki tam będą, jak najbardziej. Ale no, kurczę, poziom irytacji dzisiaj tak wzrósł.
No tak, no tak. Mów, wo, wow, wo. Uważaj, co tam było? Widziałeś to?
No.
OMG. O, widzę, gruba impreza była.
Okej, znowu się budzimy, że tak powiem.
Cały porysowany.
Okej.
Gdzie są moje spodnie?
Czy ty chrapiesz, czy to...
<laughs> Nie, to obok ktoś tam chrapał.
No to właśnie pytam, czy to ty.
To nie ja.
A, dobra.
Jakiś ziomek w ogóle ten leży.
<laughs>
Co mu zrobiłeś? Jezu.
Co tam?
Dostaliśmy monedy.
Monety, dobra, okej. I palmę dostaliśmy, no.
I palmę wisiorek. Uuu, zobacz.
Nie, to jest najbardziej porąbane, co mogło być. Czekaj, naprawię.
Do not remember.
Spawam ci buty.
Podpalasz mnie. Okej, gotowe.
Tak jest? Okej. Czekaj, no.
Wbijaj.
No, wsiadam. O, z drugiej strony wsiadłem w ogóle.
Gdzie mam teraz płynąć? Bo nie mam nic pokazanego jeszcze.
Nie wiem, płyń do miasta tam. Znaczy, do miasta.
To lecimy.
Where are
Do miasta.
To jakby.
you setting the truck?
Jakieś budynki tam są, więc teoretycznie to miasto.
Dobra.
And Castillo are already
Mamy niedługo tam zajrzeć gdzieś.
Teraz pewnie pójdziemy w złą stronę w ogóle.
Nie, zaraz, zaraz będzie ten informacja.
You got it.
Okej, proszę bardzo, jest.
O, jest dobra.
Spotkaj się z Yennefer. Tak jest.
Z Yennefer, tak.
Dokładnie tak. W ogóle nie przekręciłem imienia.
Z Jeleną.
Dobra, tam się 900 metrów, także myślę, że tam dopłyniemy sobie. Zaraz zobaczę tylko na wszelki wypadek.
No to w miarę szybko pójdzie.
Tak, okej.
Tylko tam trzeba będzie i tak... O, zniknęła misja. A nie.
Nie, spokojnie, wszystko w porządku. Dobra.
700 metrów, 600, 500, 400, 300, 200.
Tam tylko trzeba będzie znaleźć jakiś wehikuł jeżdżący.
Tam pewnie droga będzie mi się to na pewno, no oczywiście, nawet nie hamuję.
Ale na pełnej wieści, dobra? Na pełnej, na pełnej.
Łop! Ej, zabiłem się. A nie żyję jeszcze.
<laughs> Ale gdzie jest skuter?
A tak ledwo.
A tu jest skuter, dobra.
Tu jest, patrz. Tutaj.
Wykrzaczyło go tak śmiesznie.
Z, lecz się.
<clears throat> Dobra. Trochę mało życia masz, muszę ci powiedzieć.
No właśnie już się uleczyłem.
Dobra. Czekaj, ja wezmę brykę. Bo to jest 300 metrów, więc...
Dawaj. O, jedzie.
O, jest, dobra. Standardowo.
<laughs>
No tak jest szybciej, naprawdę.
Brak świadków.
Ja już tu po raz dziesiąty już to mówię, ale naprawdę. Jak mam stać przy drzwiach i czekać, aż on skończy siedzieć, wysiądzie, to naprawdę.
Zanim on wysiądzie. Dawaj, przejmujemy tą bazę.
Tą bazę trzeba przejąć, tak? To jest gdzieś tutaj... O, tu jest chyba wjazd.
Na pewno w tą stronę.
Tak mi się wydaje. Czekaj, zaraz zobaczę.
Tu pod górę jeźdź lewo. A, widzisz, jednak nie.
A tu jest wejście, dobra, chodź tu wejdziemy tędy po prostu.
Dobra, spoko.
Tak będzie szybciej.
Lecę.
Tak będzie szybciej, bezpieczniej, sprawniej.
Postawić auto na środku drogi.
Dokładnie. Może nawet po skałach.
Tędy wejdziemy.
O, tu jest jakiś ten. O, zobacz, kotwiczka chyba. Kotwiczkę. Dawaj, cyk. Dobra.
Hop, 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 hop.
I think Clara and Libertad will have something to say about that.
Dobra, spinamy się.
A to są nasi.
Tak, to są nasi, no.
Dobra, no to idziemy do góry. Czekaj, tu jest wejście na górę jakieś gdzieś? Halo, gdzie tu się wchodzi na górę? Bo te... O, tu jaka rakietnica jest.
Użyj klucza.
Czekaj, jak tam na górę wskoczyć?
Uuu. Karabinowy.
Tu jest, to są schody. Dobra. Tutaj schodów nie ma, tu są kolejne schody.
Jakaś torebka.
Depends.
Dobra, jest cutscenka będzie.
Hop, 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 hop. O! Cudscenka!
What an announcement.
Cudscenka jest.
McKay Industries invests 100 million into El Presidente's vision.
So we hit McKay. He's the money behind Castillo.
No, first we kill Castillo, then McKay won't matter.
Yeah, what the fuck do we care about a Yankee in a suit?
It's the money. No money, no tanks, no bullets, no soldiers.
I got it. Yelena, Honron, Lorenzo, me, and all of La Moral will go after Castillo. Danny, you kill McKay.
That doesn't make sense.
Oj.
So I was getting tired of talking.
Chyba ktoś nie wyjął popcornu z mikrofali.
<laughs>
Ewidentnie. Dobra, w końcu coś się dzieje.
Dobra, jedziemy z nimi.
Dobra, ja mam ten rewolwer, zaraz go przetestuję. Jaki ma zasięgi w ogóle.
Coś tu wybucha chyba.
Czekaj, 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 czekaj. A który to taki strzel...
To nasz.
Spokojnie, tam w krzakach był. Dobra. O ja tu wyskoczę, hop, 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 hop. Dobra, który następny?
No, zdjęte.
Okej. Czy to jest jakiś może turbodziałko albo coś? Nie ma, oczywiście, bez sensu.
Gdzie oni w ogóle są?
Dobra, broń hotelu. No, te czerwone kropki takie spazmy, można powiedzieć, to one są oznaczone.
Reinforcements coming from the main road.
Dobra.
Ja tu ich ściągam w ogóle ze snajperki.
A ja strzelam po prostu rewolwerem. Jak na dzikim zachodzie.
Trafiasz?
No na dwa strzały są praktycznie.
A, no to spoko.
Dobra, poczekaj. Teraz będą na jeden. Dobra.
Supremo mu już wjechało.
Dało się. Da się, da się. Lucky Luke! Dziki zachód. Papa, czekaj. Nie, nie. O, tu jest bliżej.
Weź ty się, ziomek.
Dobra, przeładowanko.
Zatrzymaj.
Tu chyba granat wpadł, ale mogę się... <gasps>
Ten, co tutaj rozwala w ogóle. Zdjęty.
A tam jest czołg! Stary czołg! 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 Patrz, mam sposób na to, nie rozwalaj czołgu!
Gdzie jest czołg? Czemu nie rozwalaj czołgu?
Patrz, pokażę ci. Mam nowy sposób na czołg. Od widzów. Poczekaj, patrz. Fuch!
Gdzie ty w ogóle biegniesz?
Czekaj, no do czołgu biegnę!
Obserwuję cię. Płonę! Płonę!
Patrz, patrz, pa, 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 pa.
Płonę!
O, hop. Proszę wysiąść. I teraz mam czołg.
Aaaa, zaporowy!
Proszę bardzo.
Masz czołg?
Tak. Bo musisz mu dać ten IEMA. I on wtedy, że tak powiem, tak.
A, takie buty. Z tyłu atakują! Od tyłu atakują nas!
Gdzie?
U góry!
Ja nie widzę. A, tam gdzieś. No trochę lipa, bo ja tym czołgiem tam nie przejadę, nie?
No zauważyłem. Na szczęście mam co?
Czekaj, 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 czekaj.
Supremo!
Czekaj, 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 czekaj. Może się uda coś. No oczywiście, że nie, no bo po co?
Aaaa.
Dobranoc. Okej, to idę. Idę już, idę. Idę.
Oj, chyba cię podpaliłem, a nie, to nie ciebie.
Dobra. Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Dobra, dawaj leżeć.
Czekaj, tutaj gdzieś chodzą?
Oni tu gdzieś powinni jeszcze być, ale nie wiem gdzie. Nie widzę ich tam.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. Gdzieś tu jeszcze jakiś biega ktoś?
Rozwalaj ich!
No właśnie rozwalam, staram się.
Gdzie oni są w ogóle?
Fuch, fuch, fuch.
Hej, tam ciśnie.
Fuch, fuch, fuch. Fuch, fuch, fuch. A jeszcze ktoś jakiś jeden tu został.
O, co to? Mogę tego użyć?
O, tu jest.
Mogę tego użyć? Nie mogę użyć, o nie.
Dobra. Okej. Dobra, Skie, patrz na mnie teraz. A czekaj.
Do budynku się dostali.
Tak, pa, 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 hop.
W środku są!
Oj, dobra, nie pykło.
Pomocy, ratunku! W środku są!
Lecę, lotnia! Uhu!
Paralotnia!
Tak się to robi. Granat! A nie, to jest IM, to nie, czekaj. Granat. Prawdziwy.
Dobra, leżą.
Fuch, fuch, fuch. Fuch, fuch, fuch.
Tam jest ziomek. Dobra, śpi.
Poszli spać. Oh, co to, moździerz? Jakim cudem tutaj wejdzie?
Weź, weź, leż.
Kurczaki.
Słona dymna. Gdzie on jest? Oni tutaj gdzieś są jeszcze przy okazji.
Wypad! Wypad!
Leży.
Dobra. Okej, mamy to.
Chyba mamy już wszystko ogarnięte.
Muszę tylko poprzeładowywać troszeczkę, bo kurczę tutaj...
Tu są gdzieś jeszcze.
O, dobra.
Nie ma wchodzenia!
Dobra, tutaj mamy strzelbę. Dawaj strzelbę przeładujemy. Okej.
Leżeć.
Dobra, gdzie tu jest coś jeszcze? Coś? Dobra, już więcej nic nie ma.
Amunicja.
Broń hotelu. O, tam gdzieś jeszcze coś oznaczone jest.
O, mam. Tu gdzieś są. Gdzieś są.
Fuch, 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 żegnaj.
Leży.
Dobra, też leży. Helikopter. No cóż. No cóż.
To jedę na ten, na górę.
O, tu czołg był przecież, czekaj.
Watch your head, Danny.
Idę po czołg. Idę po czołg.
A ja po tego.
Po co?
Tu gdzieś był to taki wielki, takie działko.
Dawaj, dawaj, dawaj. Hop.
Gdzie jest helikopter? Czekaj. Tu jest drań.
Fotel kierowcy. Dobra. Leżeć! Oczywiście jeden...
Trafiłeś go?
Tak, ale to jeden nie wystarczy.
Ja ci pomogę już.
Dwa.
Leżeć!
O, cyk.
No.
Dobra. Mamy to.
Zero szans.
Ktoś jeszcze gdzieś? Coś?
No chyba nie.
Więcej śmigłowców. O, stary.
O kurde.
Dobra, rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj!
Rozwalam!
Przeładuj, przeładuj, dobra. Jeden leży. Dobra.
Jakie to jest wytrzymałe skubaństwo.
Dawaj. Czekaj, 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 bo on się przemieścił. Grubas jeden.
No patrz, jak on unika!
No weź go rozwal!
Stary, nie mogę, bo on uniki robi. Dobra, padł, padł, jest.
No, teraz trafiony. Ląduję.
Pięknie. Dobra, mamy to.
Pięknie.
Masakra.
No i to była fajna misja.
Yelena, what's wrong?
No, to mi się podobało.
That was Gilberto. The attack, it wasn't to take the fort. It was to keep us inside.
Oj. Ale lapka wzięła ze sobą.
Oczywiście.
Oj, dziadunio.
O. Dostał martwicy.
El Tigre!
We need to move! Run, Danny!
No cóż.
Jakie czerwone oczy ma.
El Tigre nie wytrzymał.
Nie wytrzymał presji.
Oj, akcja kolejna.
Okej. Okay. Tak, no tu mam jakąś mapkę.
Ej, strzelają do nas bardzo mocno.
Tak?
Get the fuck out of there!
No.
Nie, luzik, luzik.
Jak tu jest czerwono w ogóle.
Czekaj. No wszędzie jest czerwono. Nie wiem, którędy mam iść w ogóle. Chyba tędy tu.
Lecz się!
<gasps> Faktycznie!
Ej, musimy stąd uciekać, szybko. To mega szybko, stary.
Ewidentnie. Dobra. Na wiewióra lecę.
Umarłem. A ja umarłem.
Ja na wiewióra lecę i mam wszystko tam.
Uciekaj tam.
Z tyłu.
No, udało ci się.
Nawet wyprzedziłem Jelenę.
<laughs> Ja umarłem niestety. Nie zdążyłem wyjść.
Ale czekam, ona biegnie z powrotem.
Kapitan zawsze odchodzi z statku.
Danny, get out of there! The poison will... La Moral, if anyone can hear me, regroup at Patriotas Peak.
Dobra, no nie wiem. Uciekała, a teraz wraca.
I repeat, regroup at Patriotas Peak.
Mam czarny ekran, nic nie widzę.
Ja też.
O!
Yelena!
O! O!
How many did we lose? Where's Horon?
Danny, just get to Patriotas Peak!
Chyba nas rozwalili.
Chyba tak. Jest to prawdopodobne.
Po prostu, Paweł, okazałeś się być zbyt słaby na tą grę, tak? Rozwalili cię.
Czyli kończymy?
<laughs>
Bad time for an I told you so.
I came to say goodbye to an old friend. Back in '67, we didn't mourn our dead. Death was glorious. We were stupid. Castillo and McKay crossed the line today. More will die and nobody is safe.
Się zamieniło w Shreka, czy co?
No.
Not an old legend
Chyba tak.
or a new one. Or a leader of El Este.
A, to ona też padła.
To prawie wszyscy padli.
Or the fist of the revolution.
A, no to fakt, ty też.
We have to stop Castillo and that Yankee.
Wszyscy najlepsi polegli.
We? You kids look like you could use a little luck.
No cóż, tak czasem bywa.
Dobra, chyba tym symbolicznym akcentem, tak?
Chyba tak właśnie myślę.
Chyba tak. Chyba tym symbolicznym kończymy. Także czekaj, tu jeszcze na koniec ten może taki lot, nie? Wiewióra, co ty na to?
Tak, ale to połanka.
No, no. Twój partner zginął, co ty robisz?
Dobrze, żyje.
W górnym prawym rogu mi się pojawił, twój partner zginął, no cóż.
We need to enter place in production.
Hop! Ała.
<laughs> Nie zdążyłem nawet ten.
O, dobra, otwarłem! I lecę. Na koniec odcinka jeszcze dalej, trzymajcie się, hejos!
Lecę! Na razie się ma, cześć!
El Tigre and Jonrón in one day?